Hola amigos, siemanko mordeczki, witam was w nowym gameplayu z R D O. Tak jest, R D R dwa Online nadal działa, mimo że nie ma nowych, yy, nie ma niestety nowych D L C, to działa, a jestem tutaj nad brzegiem San Luis River, dlatego, żeby się przedostać na meksykańską stronę. Musimy mieć rdzeń na, na żółto i wytrzymałość też na żółto. Aha, i najważniejsze, to robimy w pierwszej osobie i musimy mieć tutaj z pierwszej osoby na standard, bo to jest o wiele łatwiejsze. A najłatwiej mamy tutaj, ewentualnie tu. A tutaj próbowałem, ale da się przejść dotąd i wsio. Najłatwiej tutaj, można tutaj wszystko zwiedzić, łącznie z fortem. Śmigamy. Mimo że mamy wieczór, a właściwie już noc, przełączamy na F P P i kombinacja jest taka. Musimy zjechać i jednocześnie trzymać celowanie, e, analogii w lewo i X albo A na padzie. Tylko musi to być akurat stroma górka i o właśnie w ten sposób to, yy, musi się zgliczować i musimy mieć, yy, wytrzymałość na stówę, żeby po prostu się przedostać żywym na meksykańską stronę. To jeszcze jest, są Stany i cały czas trzymamy, nie puszczamy. Aż zobaczymy na radarze, że jesteśmy już po meksykańskiej stronie. Przycisk biegu, dwa razy analogii i celowanie. I śmigamy. To jest cholernie niewygodne, ale da się w ten sposób tak przedostać właśnie na stronę meksykańską. Wiem, że to też działa na story mode już po epilogu.
Trochę to trwa, ja niestety nie mam jak tego przyspieszyć. Oho! Już na radarze się pokazuje ląd. I w tym miejscu tylko możemy e, swojego konia przywołać. So, viva la Mexico! I zobaczcie, bo tutaj mamy tą wysepkę, co jest na pograniczu. I <clears throat> tędy właśnie koń przybieg- przypłynie właściwie. O, widzicie? Już płynie. O, tutaj. Wiem, że się da akurat do pewnego czasu na pewno przejechać na koniu. Później nie jestem pewny, a to jestem yy, w stanie właśnie sprawdzić. I po to jest też ten yy, gameplay. Bo ja większość jednak yy, <clears throat> no cóż, z buta penetrowałem tutaj, eksplorowałem. Tak. Eksplorowałem tutaj większość z buta. Dlatego akurat nie mam prawie żadnych e, tych toników serum. Jedynie specjalne serum mam. O, i widzicie, jest już akurat mój koń Anika. Moja klacz, kochanieńka. Dajmy jej jeść, żeby miała siłę tutaj biegać po Meksyku. I uwaga, teraz musimy dać e, stymulant, bo tutaj możliwe, że będzie trzeba kawałek przepłynąć, a to wtedy wyczerpuje yy, cały rdzeń od razu. Okej, tak czy siak jesteśmy już po meksykańskiej stronie, a ja muszę sobie przypomnieć, jak to akurat rano śmigałem właśnie tutaj po Meksyku. Jak widzicie, tutaj już się yy, niestety zsuwamy.
W ogóle gram na sesji solo publicznej, czyli mam M T U na osiemset ustawione, żeby żadni griferzy mi nie przeszkadzali. Nie wiem, czy da radę tutaj podjechać na koniu, ale... O, właśnie, chyba nie da rady. Trzeba ją ratować. Oj, biedna Anika. Niestety, jak widzicie, to albo się nie da praktycznie. O, jednak widzicie, da radę. Dało radę. Ale dziwne, że tutaj nie mogę, nie mogłem wcześniej dać koniu stymulantu. No i proszę bardzo, jesteśmy mordeczki w Meksyku. Pokazuje to nam jako, jako Cholla Springs, ale już jesteśmy po meksykańskiej stronie. E, oczywiście nadal tutaj e, jedziemy, jak widzicie, brzegiem rzeki, ale musimy się przedostać gdzie? Na górę, na płaskowyż, bo tam jest fort, który prawdopodobnie, myślę, że miał być po prostu, yy, miał być nawet w fabule, w trybie fabularnym, a tu kurde nie mamy w ogóle Meksyku yy, w trybie fabularnym, mimo że wiem, że był akurat Meksyk yy, w pierwszej części. Tak, będę kiedyś grał w R D R jeden. Tylko niech się trafi jakaś promocja. I proszę bardzo, mamy wspaniały fort. Bęk. Tak, mordeczki, jesteśmy po meksykańskiej stronie i można to naprawdę bardzo długo eksplorować. Zobaczcie, tą skałę, tą wielką skałę widać. O kurde. Uuu. Gdzie mnie zrespi? Oto jest pytanie. Dlatego to też jest antyporadnik niestety, jak nie podróżować po Meksyku. Myślę, że może mnie zrespić niestety już po amerykańskiej stronie.
Tak. Rancho MacFarlane'ów. Sej mordeczki. Aż tak daleko mnie zrespiło. Także mordeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro. Elo, pierdut.